Na stole zestaw audio firmy Sansui. Zestaw składający się z, w tym wypadku z trzech komponentów. Jest to wzmacniacz stojący na samym dole A X siedemset pięćdziesiąt, tuner T X dziewięćset pięćdziesiąt i odtwarzacz C D C D X dziewięćset pięćdziesiąt. Brakuje tu chyba magnetofonu. Przewidziany jest w tym zestawie, ponieważ zestaw sterowany jest tutaj centralnie, można powiedzieć, za pośrednictwem wzmacniacza. Są do tego niezbędne połączenia. No i właśnie z tego, co można zobaczyć na tylnej ściance, tam gdzie te połączenia są lepiej widoczne, brakuje właśnie magnetofonu. Zestaw jest martwy, nie działa. Do sprawdzenia, jaki jest powód. Swoją drogą rzuciło mi się tu w oczy, rzuciło mi się tu w oczy kilka, kilka takich ciekawych napisów. Odtwarzacz C D na szufladzie ma napis M A S H, masz, czy sugerowałoby to bliski związek z produktami Technicsa, ponieważ właśnie ten producent tak nazwał swój sposób przetwarzania dźwięku Multistage Advanced Noise Shaping, jeśli dobrze pamiętam, występujący też w wersji Advanced w późniejszym czasie. Natomiast sama firma Sansui to też ciekawe, bo właściwie już nie istnieje. Według doniesień, które <laughs> można znaleźć na różnych stronach internetowych, zaprzestała działalność w dwa tysiące czternastym roku, choć jej historia była dosyć długa, bo zaczynała równolegle z firmą Sony na przykład, tak? To jest rok czterdziesty siódmy. Produkcja transformatorów, tych, tego typu podobnych urządzeń. Notabene założona była przez człowieka, który w czasie wojny przed nią dystrybuował części elektroniczne w Japonii. I co ciekawe, no właśnie ta firma przetrwała długie lata, produkując sprzęt audio później. Było kilka takich bardzo udanych konstrukcji, między innymi też lampowych. W Polsce, jak powiedziałem, mniej popularna, ponieważ Sansui jakoś chyba nie miała okazji zaistnieć w Peweksie ani w Baltonie. Trafiały się jej produkcje, można było gdzieniegdzie je spotkać, ale to raczej w rękach prywatnych, po prostu jakiś taki prywatny import w latach siedemdziesiątych właśnie i osiemdziesiątych, czyli akurat w tym czasie, kiedy firma przeżywała swój, można powiedzieć, rozkwit. Tak trochę prześmiewczo mówiąc, to jeszcze był ten czas, kiedy to nie główny księgowy decydował o ostatecznym kształcie produktu, tylko inżynier, który, <laughs> który No, często stosował komponenty drogie i rozwiązania bezkompromisowe. No, ktoś mógłby powiedzieć, że no fajnie, ale to właśnie może był powód, czy jest powód, dla którego Sansui już nie ma w gronie żywych, że tak powiem, producentów, tych, którzy działają nadal. No, pewnie tak. Albo jest to jedna z przyczyn. No ale dość tych opowieści, muszę tutaj sprawdzić, co też takiego wydarzyło się we wnętrzu tego zestawu, że nie daje żadnych oznak życia. Elementem, który wprowadzał tutaj e, zamieszanie w postaci braku działania mm, zestawu Sansui, a konkretnie wzmacniacza tego, który tutaj przed nami, czyli A X siedemset pięćdziesiąt, była taka niewinna dioda. Na końcu pensety ją być może widać. Wygląda jak dioda prostownicza, taka detekcyjna. Jest to jednak dioda o dużej szybkości działania. Ona pracuje w układzie zabezpieczającym kolumny głośnikowe de facto. W przypadku awarii odłącza te kolumny od wzmacniacza, tak żeby nie pojawiły się na ich zaciskach, nie pojawiło się napięcie, które mogłoby je po prostu uszkodzić. W tym wypadku dioda po prostu odmówiła posłuszeństwa i musiałem ją wymienić. A ta wymiana, muszę powiedzieć, w tym wzmacniaczu jest dość epicka, dlatego że żeby do niej się dostać, to trzeba zdjąć tutaj wszystko, a więc płytę czołową odkręcić, wszystkie potencjometry, płyty drukowane, które tutaj widzicie, transformator, tak aby dostać się od spodu do płyty głównej, no i dokonać wymiany. No przy okazji tą płytę tutaj wyczyściłem w miejscu, gdzie, gdzie miałem takie podejrzenie, że wylał kondensator elektrolityczny. No, w końcu okazało się, że to podejrzenie było nieuzasadnione, nie wylał. No ale skorodowane zwory takie w kolorze zielonkawym, a więc no, wszystko to wskazywało na to, że mogło do tego dojść, dlatego e, również płytę wyczyściłem. E, teraz jeszcze tylko wyczyszczę ją z tego, z tych pozostałości kurzu, tak żeby ładnie wyglądała. E, no i już. I to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o ten wzmacniacz i zestaw e, e, Sansui. Za chwilkę go e, złożę już, jak to się mówi, na gotowo. Zestaw Sansui gotowy do pracy. Może wracać do e, przeznaczonego mu miejsca, gdzieś tam w salonie. Muszę powiedzieć, że gra bardzo, bardzo ładnie, ma ciekawe brzmienie. E, no cóż, w tak zwanym międzyczasie jeszcze troszeczkę usprawniłem pracę odtwarzacza C D, który wymagał po prostu oczyszczenia lasera.
Aczkolwiek myślę, że sam laser, że tak powiem, chyli się ku upadkowi, no i wkrótce przyjdzie też pora na niego, aby, aby go wymienić. Tym niemniej na razie jeszcze zostaje, będzie sobie dalej pracował. Wczytuje płyty pewnie, działa bez zarzutu w tej chwili, więc na razie jeszcze nie ma potrzeby, aby dokonywać tej wymiany. Więc dość egzotyczny jak na, jak na tutaj polskie warunki. Zestaw Sansui wraca do należnego mu miejsca.